Ten początek ogólnie nagrywam już trochę po zlocie, ponieważ kompletnie o nim zapomniałam i widzicie mnie już teraz po zlocie. Nie wiem, ile mi minęło dni. Dwa jakoś? Coś takiego. Więc chciałam was po prostu zaprosić do oglądania. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Jak się czujecie przed zlotem?
Najlepiej. Wspaniale!
Ja jej chyba powiem, że mamy
Gdzie to jest?
Nagrywasz coś?
Dobra, widzę. Oh my god.
Pokaż.
Ja sobie to nagram.
Hej. To jak ja w zeszłym roku.
Szpakownia. Pardon, ludzie. Więcej was nie było?
Już kręcisz? Filmujesz?
Wow!
Ale super to wygląda. Czy on jest jakoś... Ale super. Ale jazda.
Słuchajcie, siadajcie, będziemy zaczynać.
Klata! Wow!
Co tu się dzieje?
Dobra, to wytnę. To się wytnie, a to się da w blooperach. Będzie, czekajcie, będzie, krzesło.
Poczekaj chwilkę, jeszcze poczekaj moment. Poczekaj moment.
To jest ten moment, kiedy miałam coś powiedzieć?
Nie, to jest ten moment, kiedy miał zacząć się recital, ale zapraszamy.
A, to jest ten moment, kiedy miałby się zacząć recital, tak? Co się nie zacznie.
Tak. To poprośmy ładnie.
Ale jest mi ogromnie miło, że mogę was zobaczyć w takiej ilości, bo chyba przebiliście rekord.
This is a story about a girl. She was a dreamer. She always said, be yourself. No matter what, no one knows where she's now. Thanks to her, I moved on.
Everything I hope for, you are everything I need. Lord, you are so beautiful to me. I wtedy wchodzi ten układ. You are so beautiful. Upijam się wodą i dławię powietrzem, jak krzyczę.
Ej, dawaj teraz
Z życia wiesz więcej, z życia wiesz więcej, z życia wiesz więcej. Przez nocy mrok i światło dnia, przez życia wir i tłumy spraw, wciąż będę szedł, nie poddam się. Przez morze łez i mniejsze zło, przez głupi pech i szczyt i dno, tak będę szedł, nie poddam się.
Stracony czas. Mówią mi tak, nie słucham rad i ruszam co dnia po niebo, po niebo, po niebo.
Przeznaczyliśmy na WOŚP 2666 zł. Dziękujemy naprawdę wszystkim, którzy się w to zaangażowali. I tak jak mówiłam, byliśmy dwa razy w Gdańsku i mikołajkowa wizyta w klinice pediatrii, hematologii i medycznego w Szczecinie. Norbert, dziękujemy. To jest, kochani, kilka zdjęć. To jest sama dobra energia. I to jest podsumowanie tego, co zrobiliśmy dla Mai. Na naszej skarbonce zebraliśmy ponad 30 tysięcy złotych, natomiast to nie jest cała kwota, dlatego że oprój się letni zlot fanów, co tam się działo, były czarownice, czarodziejki, ognie piekielne, czarodziejskie eliksiry. Powiem wam, że do dzisiaj jestem pod wrażeniem. Tradycja będzie kontynuowana. I to jest to, co się zadziało w minionym roku. Myślę, że przed nami jeszcze, jeszcze więcej wspólnych aktywności, naszych spotkań.
Jestem tam.
I fajnie, że jesteście.
Temum, czyli opowieść człowieka w bieli. Posłuchaj opowieści, podążaj jej śladami. Słyszysz, jak cię woła, gdyż za kulisami już czai się melodia, tajemnicza, niecierpliwa. W sercu człowieka w bieli swą czułość odkrywa. A on śpiewa i ciągle cicho pyta nas, czy pamiętasz jeszcze to, jak pachnie las? Każdym ruchem, dźwiękiem, obrazem twą duszę stęsknioną delikatnie prowadzi na natury łono. Jeszcze tylko usta ciemnowłosej cicho zaśpiewają, gdzie kwiaty z tamtych lat się dzisiaj podziewają. Wtedy człowiek w bieli na brzegu sceny siada i słucha, co serca ludzi chcą mu opowiadać. Oczy jego zaszklone, spowite czułością, podążają nieustannie z wielką uważnością. Emocje, myśli płyną, wdzięczność roztańczona ma szansę w nas wszystkich coś ważnego dokonać. Pokazać w nas tak wiele barw skrytych i odcieni i że każdy z nas ma moc, by choć trochę zmienić.
Pięknie dziękuję, zapraszam.
I nagroda.
Halo, halo, halo. To jest taka wspaniała rzecz, no niestety z moim wizerunkiem.
Na szczęście.
Ale zostało to specjalnie.
Cześć. Dzień dobry, więc zrobiłem makijaże. Jeden jest inspirowany trasą Demon, drugi jest Dreamerem, a trzeci, czyli ten tu, to jest po prostu look Sylwestra tegorocznego, bo był mocny, musiałem go zrobić.
Wow.
Dobrze. Ale Future Folk, zapraszam, pozycje startowe.
Teraz to
52. Punkt startu tylko wokal, Staszka, Staszek.
coś innego do tego. Teraz jest to po prostu, wiesz, no postawiliście taki fakt, że ja już mam to mózg.
Staszek!
Miałeś po próbie powiedzieć, jak było na próbie.
Chujowo.
Proszę, Zofia Syczewska. Tutaj chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie. 2. Agnieszka Hanne.
Ktoś coś zgubił.
Numer 3.
Wow.
Ania Cieplewska. Tak jest. Numer 4. Dzioba Edyta. Wow. Wow.
Wow.
Nie widzę, więc ja sobie zejdę i też będę wow. Numer 5. Natalia Janda. Stylizacja w duecie.
W duecie.
Wow. Numer 6. Ewelina Piworowicz. Numer 7. Aleksandra Drusz. Numer 8. Donata Banaszyk. 9. Natalia Czerwiec. 10. Maja Kozakowska. 11. Julia Nosek. 12. Ewa Fiołek. 13. A, zjadłam się. 13 Wioletta Zielkiewicz. Wiktoria Kochanowska. 15 Aneta Skuba i 7 Tosia Kupian.
Kochani, wielkie brawa.
No chwila dla reporterów już minęła.
Robi zdjęcie.
Pięknie, mamy to.
Chwila dla reporterów już minęła.
1, 2, 3, 4 mam, tak?
Tak, tak naprawdę to jeden.
Także jeden.
Ten jeden najważniejszy.
O.
Tadam.
Taki jestem taka, tak. Pomóżcie Michałowi.
Znaczy to jest bardzo, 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 bardzo ciężka sytuacja, bo każdy jakby uderzył w zupełnie inną stylistykę i każdy coś innego chce przekazać. Ale myślę, że najwięcej pracy zostało włożone w strój numer 15. Ale każdy z was jest so sexy w ogóle. Wy też macie dobre stylóweczki.
Numer 1.
Tak, to jest numer 1.
Numer 1.
No to w twe ręce, w podzięce.
Gratulacje, Agatka.
Dobrze.
Mamy przygotowaną jedną, bo nie spodziewaliśmy się takiego rozwoju, ale
O.
No wiecie co?
Ale dostaniesz, obiecuję.
To ja mam nagrodę. Ja mam nagrodę, czekajcie.
Czemu za nim nie poszłaś?
Numer 4! To co, lecimy dalej?
dziękujemy uczestnikom.
Gratulujemy.
Lecimy dalej.
Pięknie wyglądacie, inspirują.
Zapraszamy.
Punkty?
2 punkty masz za to.
O.
Na 6 możliwych.
A za co?
Michał, usłyszeliśmy dzisiaj utwory Zepki. Będziemy je słyszeć częściej?
Myślę, że tak, że utwory Zepki na pewno będą wdrożone w każdym z 5 numerów będzie na pewno częściej prezentowany. I cieszę się, że będę mógł znowu powrócić do tego po wielkim oddechu, po wielkiej przerwie. Na pewno będą to zupełnie nowe, inne aranżacje tych numerów. I no taki promyczek przyszłości.
Cieszymy się, prawda?
Takie rzeczy robią. Kochany jest.
On jest kochany, naprawdę jest cudowny i życzę każdemu, żeby miał takiego Daimona.
Podzielę, zacznijmy od Kuby. Kuba Dąbrowski.
Kuba, nie udawaj, że się stresujesz. Scena to twój żywioł.
No, tak.
Kuba, słuchaj, przejrzałam sobie jeszcze raz te wszystkie te blindy i tak dalej, te odcinki, żeby się przygotować. Nie, spokojnie. Kuba przed blindami przedstawia się. Mówi o sobie. Jest dużo muzyki szybkiej, żwawej, a ja bym chciał pokazać coś spokojnego. I wybiera Szpaka na trenera. Dobra. To była strategia. No powiedz nam tak naprawdę co, dlaczego, tak? Czy to było zaplanowane? Bo tam ja sobie obejrzałam, on sobie po ciebie poszedł, powiedział, ten pan idzie ze mną, a ty mówisz, okej, idę z tym panem.
Dokładnie tak było. Tak, ja chciałem wybrać Szpaka, że jeżeli by się on odwrócił, to byłby pierwszym wyborem, bo tu nie chodzi też, tam dużo wycięli, co ja powiedziałem przed blindami i trochę żałuję, że tego nie ma. Bo dla mnie muzyka to nigdy nie były nuty, to tak naprawdę nigdy też nie były w jakiś sposób dźwięki same. Tylko to było to, co się dzieje na scenie, gdy jak artysta stoi i siedzą ludzie, to między nimi jest po prostu jakaś taka magia, której nie widać i nie da się poczuć nigdzie indziej, jak tylko właśnie w muzyce i na scenie. I ja Michała wybrałem właśnie ze względu na to, że jak ja widziałem jego występy, jak widziałem, w jaki sposób on komunikuje się słowami, dźwiękiem z publicznością, no to na mnie działało po prostu. Ja u niego to strasznie widziałem i chciałem, żeby on mi to pokazywał też, nie? Że jeżeli on mnie wybierze, znaczy ja jego wybiorę, to po prostu ja będę to widział po prostu więcej i też poza kulisami, jak to wszystko wygląda, jakie on ma podejście do tego. No, dlatego wybrałem Michała Szpaka.
A do Wioli też będziemy, a teraz Daria. Oczywiście się przygotowałam. Daria bitwy, prawda? To było tak, najpierw był Afro, tak, później Michał i to wygląda tak. No mamy trzy kradzieże. Margaret chce ci pomóc być słyszaną w radio i na koncertach. Daria stoi w totalnym stresie. Bednarek mówi, że ale ja mam doświadczenie sceniczne, a tobie tego brakuje. Daria stoi. Przychodzi do Michała i Michał mówi tak, ale dla mnie ty grałaś pierwsze skrzypce w tym duecie i ty nie śpiewasz głosem, a duszą. I Daria wtedy reaguje, wtedy się Daria uśmiechnęła. Powiedz mi, Daria, czy to był właśnie ten moment, kiedy padło na Michała, czy zakładałaś, że tak może być i że to będzie Michał, jak przyjdzie do tego wyboru?
Ja długo się zastanawiałam, kogo wybrać, ale Michał faktycznie, jego uwielbiam jako artystę. Ja to wcześniej mówiłam w materiale, nawet w finale.
Tak, tak jest, ja też to spróbuję czegoś nowego.
I tak, uważam, że ma bardzo duże doświadczenie i generalnie uwielbiam jego głos i umiejętności i stwierdziłam, że po prostu będę mogła się bardzo przy nim rozwinąć, więc dlatego moim wyborem był Michał.
Właściwie, no nie, nie znasz człowieka.
Boję się.
Ja rozumiem, że Michała widziałaś pierwszy raz na oczy, na blindach, <laughs> tak, oboje.
Pierwszy raz w życiu, w ogóle go nie znam. Dopiero co się poznaliśmy.
Powiedz mi, co było powodem, tak? Dlaczego wybrałaś Michała?
W ogóle idąc do...
To było zaskoczenie dla nas wszystkich.
Nie, wiesz co, jak szłam w ogóle do programu, to nie wiedziałam, czy w ogóle jakiekolwiek krzesło się obróci. Więc to było na początku taki mega stres i idąc do programu nie wiedziałam, do jakiej drużyny w ogóle chcę pójść. Nie miałam założenia, że idę do programu, to idę do programu, przepraszam, drużyny mojego przyjaciela. Nie, tak nie było. Szłam na scenę po prostu, żeby pokazać swoje emocje, żeby pokazać tak naprawdę, co u mnie w duszy gra. I jak się obróciły fotele, to obrócił się Baron z Thompsonem i Michał. I no, niestety Barona, znaczy teraz dopiero byłam na koncercie Barona i Thompsona i widziałam, jak bardzo są uzdolnieni, jaką fajna energia w nich bije, ale nie znałam ich za bardzo pod względem muzycznym, a jeżeli chodzi o Michała, Michał jest niesamowitą osobą, jest bardzo umuzykalniony i wiedziałam po prostu, ile mogę tak naprawdę od niego się nauczyć poprzez ten program. I tak myślę, że właśnie było, że bardzo dużo od niego się nauczyłam. Był niesamowitym trenerem.
Super.
Hey. And you got me like what you want from me, and try to buy your pretty heart at a price too high. Baby, you got me like, oh, ooh, you love when I fall apart. So you can pull me together and throw me against the wall. Baby, you got me like, oh, I don't you stop loving me, don't quit loving me.
Oh God, I miss you so much. The evening talks and warm words from your heart.
Oh God, miss you so much. Even talks and warm words from your heart. Oh God, I miss you so much. So right now, when I'm losing myself for her, when I'm losing myself for her. Where are you now? Where are you now? Come on. Pragnienie zmysłów twego ciała, skóra tak gęsta w ramionach twych, lekko stąpać nie wypada. Za dużo rzeczy przeszłych było już. Agresją nasz klucz, każde słowo pełne zła do siebie, lecz trwamy w tym, trwamy w nas.
W liczebności dwóch, bo byliście naprawdę takimi gwiazdami tego programu, których nie da się zapomnieć. Zasłońmy go na razie. I powiem wam szczerze, że nigdy nie miałem takich osób jak wy w grupie, z którymi tak dobrze się pracowało i którzy tak konsekwentnie dążyli do tego, co chcą osiągnąć. Także gratuluję wam bardzo tego i mam nadzieję, że będziecie osiągać wielkie sukcesy i wierzę w to bardzo i tego wam życzę przede wszystkim.
Michał, my chcemy Ci, ja w imieniu wszystkich fanów podziękować. Tak najkrócej, najprościej za to, że jesteś. Będziemy Cię kochać do końca świata.
Nie wiem, kiedy ostatni raz używałam tego do nagrywania. Ale chciałam coś jeszcze powiedzieć po zlocie w sumie. Zlot mi się podobał. Znaczy, Jezu, ja bym nie chciała tutaj nic takiego powiedzieć, żeby mnie ktoś wziął za jakąś krytyczną osobę. Po prostu powiem, co mi się podobało, a to, co mi się nie podobało, zostawię po prostu dla siebie. Bardzo mi się podobało to, z iloma osobami się mogłam tam spotkać. Wszystkie te chwile, wszystkie ten uśmiechy, jakieś śmieszne zdjęcia i w ogóle naprawdę dużo dla mnie zrobiły i naprawdę cieszę się, że mogłam z wami spędzić ten czas. Dziękuję całemu fanklubowi i stowarzyszeniu OFC Michał Szpak, że mogliśmy po raz mój trzeci, a ogólnie po raz ósmy spędzić ze sobą tak zarąbisty czas. Naprawdę, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i że będzie to też dla was, dla osób uczestniczących na zlocie jakieś małe wspomnienie, coś takiego, do czego będziecie wracać. I do zobaczenia. Mam nadzieję, że się zobaczymy jak najdłużej. Także buziaczki, nie wiem, czy mi się uda tak dać rękę do tego. Da się.